Podcast Slow Soul dla kobiet, które pragną żyć na własnych zasadach i w zgodzie ze sobą. Witam Cię serdecznie w siedemdziesiątym szóstym odcinku podcastu Slow Soul. Tutaj Justyna Grochocińska i dzisiaj chciałabym zaprosić Was w taką krótką podróż po transformacji wewnętrznej. Chciałabym dzisiaj porozmawiać, opowiedzieć Wam o tym, jak wygląda właśnie taka czuła transformacja wewnętrzna, która prowadzi Ciebie z powrotem do Twojego wnętrza, z powrotem do prawdziwej siebie i która prowadzi Cię na Twoją własną drogę życiową, która pozwala Ci odkryć swoją misję, ścieżkę swojej duszy i sięgnąć po samorealizację, spełnienie i takie właśnie życie w czystej radości. Listopad jest w studiu Slow Soul miesiącem właśnie takiego powrotu, przyzwolenia sobie na radość, na przyjemność. I tak to jest z tą przyjemnością, radością z życia, że to nie jest tak, że my możemy po prostu kliknąć palcami i postanowić, że dzisiaj będziemy radosne. Od dzisiaj moje życie będzie mi się podobać. Od dzisiaj będę robić tak, że będę odczuwała radość, przyjemność z życia. Generalnie rzecz biorąc, te wszystkie, jakby to powiedzieć, filozofie, ćwiczenia, które sprawiają, że będę sobie powtarzać coś w ciągu dnia i potem mi się coś zmieni pod kopułą i będę robić inaczej, należy wsadzić na półkę z bajkami. Jestem bardzo wyczulona na propagowanie takich wszystkich metod, trochę, które działają na zasadzie plastra, który przylepiamy na otwarte złamanie i ten plaster ma nam pomóc rozwiązać nasz problem, a jeśli nam nie pomógł, to z nami coś jest nie tak, a nie z metodą, nie z plastrem. Ponieważ to, co oddziela nas od przyjemności, to, co oddziela nas od radości z życia, to nie jest nasza decyzja, że od dzisiaj do jutra będę nieradosna, że od dzisiaj do jutra ja nie będę cieszyć się z życia. To, że okej, dobra, zdecydowałam, że będę nieszczęśliwa i dlatego jestem nieszczęśliwa. To nie tak. To, co oddziela nas od radości, od przyjemności, od spełnienia, to generalnie rzecz biorąc jest nasz wewnętrzny ból, nasze nieprzeżyte, niezaleczone traumy, nasz brak świadomości siebie ze względu na to, że jesteśmy od siebie oddzielone, nasze wzorce karmiczne, które sprawiają, że my nie mamy dostępu do naszego potencjału, nasze podświadome przekonania, które blokują nas właśnie w takim mindsecie walki, mindsecie ciężkiej pracy, nasze lata, wieki programowania na to, że generalnie rzecz biorąc jakby w życiu trzeba ciężko walczyć o swoje, a robienie rzeczy z lekkością, z przyjemnością nie jest do końca mile widziane. Moi drodzy, moje drogie, na takie grube tematy nie przylepia się plastra. Na takie grube tematy nie pstryka się palcami albo nie afirmuje i nie oczekuje się, że to nam pomoże. Na takie tematy my potrzebujemy czułej, akceptującej, łagodnej transformacji wewnętrznej. Taką transformację wewnętrzną ja robię w Slow Soul Studio z moimi klientkami. Na taką transformację wewnętrzną zapraszam Was praktycznie w każdym <laughs> odcinku, ponieważ ta transformacja pozwala właśnie w takich czterech krokach, czterech stopniach powrócić do siebie, odnaleźć swoją drogę życia, sięgnąć po to spełnienie, sięgnąć po tą radość, zmienić to, co mamy właśnie zakodowane na poziomie duszy, na poziomie umysłu, co oddziela nas od siebie, oddziela nas od przyjemności i radości, jakie płynie z naszego życia, doświadczenia. To jest transformacja, która pomaga tak głęboko zmienić nas wewnętrznie, że nawet będąc w tym samym świecie, my odbieramy ten świat zupełnie inaczej. Ten świat nagle staje się dla nas dobry, bezpieczny, sprzyjający. A także to jest transformacja, która pomaga nam tak głęboko wprowadzić zmiany w naszym życiu, żebyśmy my zaczęły świadomie kreować nasze doświadczenie, brać pełną odpowiedzialność, wstępować na taką pozycję własnej mocy i kreować w naszym życiu to, czego pragniemy. Sięgać po tą radość, sięgać po to spełnienie, bez zastanawiania się, czy ja jestem warta, czy zasługuję, czy to jest dla mnie dostępne. I tak jak się pewnie domyślasz, aby dokonać tak głębokich zmian u źródła problemu, w korzeniu, na głębokim poziomie naszej podświadomości, na głębokim poziomie naszej duszy, do tego potrzebujemy procesu. Takie rzeczy nie dzieją się przez jedną noc. Ale to też nie jest powiedziane, że takie rzeczy muszą dziać się latami. Wystarczy nam dwa trzy miesiące, aby coś takiego u siebie dokonać. I dzisiaj chciałabym opowiedzieć Ci o tym, jak przebiega taka transformacja, o jakich etapach transformacji można mówić, na podstawie tego właśnie, jak pracuję, jak działam, ale także na podstawie też tego, co przeżywają moje klientki, co zauważają w sobie moje klientki. Dzisiejszy odcinek idealnie też wpisuje się w to, co dzieje się na naszym niebie. Tak jak pisała Maria z Moonset, ten okres tej pełni w byku to jest okres, kiedy my wracamy do cielesności, do przyjemności, do radości. Niemniej jednak żeby wrócić do tego, czasami musimy się skonfrontować z tym, co nas od tego oddziela. Z tym, co oddziela nas od siebie, tym, co oddziela nas od swojej cielesności, swojego ciała. Autorka też pisze o takim aspekcie tego, że my jesteśmy przeważnie dla siebie twarde, że przeważnie staramy się zacisnąć zęby i jakoś przetrwać takie trudne sytuacje, a nawet w momencie, kiedy pochylamy się nad swoimi traumami, też staramy się w taki twardy sposób pewne rzeczy przepracować. Kiedy w takich momentach potrzeba nam właśnie takiej subtelności, potrzeba nam takiej łagodności, czułości w podejściu do siebie. I ja w swojej pracy bardzo, ale to bardzo dużą wagę zwracam na to, żeby proces, w jaki wchodzi dana osoba, był właśnie w takim tempie, z taką intensywnością i tak głęboko, jak jest to tej osobie jakby potrzebne, ale z poszanowaniem w stu procentach właśnie tej delikatności, subtelności drugiego człowieka. Ja też nie ukrywam, że trochę mi zajęło dojście do tego, że właśnie taka e, subtelność, czułość, miłość i poszanowanie drugiego człowieka to jest właśnie to, co daje nam niesamowity impuls do rozwoju. My nie potrzebujemy wychodzić poza strefę swojego komfortu, stawać w niekomfortowych warunkach i dzięki temu się rozwijać. To jest absolutny bullshit. My w swoim procesie potrzebujemy właśnie łagodności, czułości, miłości do siebie i potrzebujemy zaopiekowania. Dobra, więc teraz jak już powiedziałyśmy sobie pewne rzeczy, możemy przejść do tego, jak wygląda taki czterostopniowy proces transformacji wewnętrznej. Jak ja to robię, jak ja to widzę i jak to też widzą moje klientki, które ze mną pracują. Naszym punktem wyjścia, pierwszym stopniem, pierwszym punktem, pierwszym takim kamieniem węgielnym na drodze transformacji wewnętrznej jest zawsze oczyszczenie blokad, oczyszczenie tego, co trzyma nas w miejscu. I tu nie ukrywam, że bardzo istotne jest to, aby zajrzeć na dwa poziomy, dwa integralne poziomy tego, kim jesteśmy, czyli na oczyszczenie blokad zarówno na poziomie umysłu podświadomego, na tym naszym mentalnym poziomie, jak i pochylenie się i spojrzenie na blokady, jakie są zakodowane na poziomie naszej duszy. Nie ukrywam, że dotknięcie dwóch tych poziomów pozwala nam na jeszcze głębszą transformację.
Od kiedy pracuję na poziomie duszy, widzę, że moje klientki osiągają dużo lepsze efekty niż w momencie, kiedy pracowałam tylko i wyłącznie z umysłem, tylko i wyłącznie właśnie z hipnoterapią metodą R T T, nie wspomagając się właśnie odczytami z kronik akaszy, nie spo-, nie wspomagając się modalnością Soul Alignment, która pozwala właśnie tutaj na czyszczenie tak zwanych negatywnych wzorców karmicznych. Więc w pierwszym etapie oczyszczamy. Oczyszczamy to, co trzyma nas w miejscu, to, co właśnie oddziela nas od siebie. Oczyszczamy to, co nie pozwala nam cieszyć się życiem, oddziela nas od radości, spełnienia. Następnym etapem jest właśnie takie poznanie siebie. Poznanie prawdziwej siebie, a nie tej wersji siebie, którą miałyśmy się stać. To jest taki powrót do korzeni, powrót do siebie. I tutaj, e, takim piękną metodą, piękną rzeczą, jaką robimy dla siebie, to jest poznawanie swojego profilu duszy. Poznaję to, kim naprawdę jestem, kim jestem na takim naprawdę moim takim najgłębszym poziomie, poziomie tej esencji, poziomie mojej duszy. Poznaję swoje dary, poznaję moje wartości, poznaję moje takie naturalne umiejętności, swoją strefę geniuszu. Poznaję to, jakie decyzje dla mnie są niekorzystne, jakie wybory sprawią, że będę działać wbrew sobie, a jakie wybory będą w zgodzie ze mną. Poznanie prawdziwej siebie, poznanie swojej duszy, swojego profilu duszy pozwala nam zbudować świadomość siebie, świadomość swojej mocy, swojego potencjału. Pozwala nam także na zbudowanie takiej świadomości swojej drogi, odnalezienie swojej misji życiowej, ścieżki swojej duszy, drogi swojej duszy. I to jest taki moment, kiedy my odpowiadamy sobie na dwa takie fundamentalne pytania. Kim jestem i dokąd zmierzam? Odpowiedzi na te pytania sprawiają, że my przestajemy czuć taką pustkę w swoim życiu, przestajemy jakby trochę miotać się bez celu. Zaczynamy jakby mieć taki wewnętrzny kompas, wewnętrzne prowadzenie, dzięki któremu ja dokładnie wiem, dokąd zmierzam, wiem, kim jestem, wiem, co jest moje, co nie jest moje. Sama ta świadomość daje absolutnie fenomenalny spokój wewnętrzny, ponieważ nagle my nie jesteśmy taką jakby małą łódeczką na oceanie możliwości, okoliczności i innych rzeczy. My stajemy się takim świadomym okrętem, który nawiguje po swoim wyznaczonym szlaku, po szlaku, który wynika z tego, kim jesteśmy na poziomie duszy, więc jest absolutnie nasz. I to też sprawia, że w momencie, kiedy mamy świadomość siebie, to nasze ego też przestaje kłócić się z rzeczywistością, przestaje walczyć z nami, ponieważ tutaj już czarno na białym jest napisane, powiedziane, kim ja jestem, dokąd ja zmierzam.
Kolejnym takim bardzo ważnym etapem, który naturalnie wypływa z tego, że my uczymy się, kim jesteśmy, uczymy się tego, dokąd zmierzamy, budujemy taką głęboką świadomość siebie, budujemy taki głęboki powrót do tego, kim jesteśmy naprawdę, jest taki etap łączenia się ze sobą na jeszcze głębszym poziomie, łączenia się ze swoim takim duchowym aspektem. To jest moment, kiedy my właśnie tworzymy takie połączenie duchowe, budujemy połączenie ze swoją intuicją, uczymy się słuchać siebie. Ten etap wypływa jakby naturalnie z tego, co dzieje się wcześniej. To, to nie jest coś, z czym ja zwykle jakby tak um, intencjonalnie pracuję z klientkami. To jest coś, co bardzo naturalnie wypływa po prostu z tego procesu. To jest moment, kiedy my zaczynamy słuchać siebie z dwóch powodów. Ja mówiłam o tym, co blokuje dostęp do naszej intuicji w jednym z odcinków podcastu. On wyszedł całkiem niedawno, więc na pewno gdzieś go tam znajdziecie u góry. Generalnie dzięki temu, że my pozbywamy się tego, co oddziela nas od siebie, my jesteśmy w stanie zacząć siebie słuchać. I z racji tego, że budzi się taka głęboka świadomość tego naszego duchowego aspektu, wiemy, co ta dusza do nas mówi, w jaki sposób nas motywuje, do czego nas zachęca, do czego nas inspiruje. My jesteśmy w stanie właśnie zrozumieć to, co mówimy do siebie, zrozumieć generalnie rzecz biorąc te informacje, które wypływają. Dlatego właśnie tak pięknie tutaj pojawia się ten etap wkraczania na tą drogę życia w zgodzie ze sobą dzięki słuchaniu siebie. W wyniku czyszczenia też tych blokad i restrykcji z poziomu umysłu i duszy, my zaczynamy też stawiać siebie jako swój wewnętrzny autorytet. Rezygnujemy ze słuchania wszystkiego na zewnątrz, zadawania pytań innym, kim jestem, dokąd zmierzam, co mam robić. My te pytania naturalnie kierujemy do swojego wnętrza. I dzięki temu, że te pytania kierujemy do swojego wnętrza, właśnie uczymy się słuchać siebie. Więc ten aspekt łączenia się ze swoją duchowością, ze swoim wewnętrznym głosem, ze swoim wyższym ja, ze swoją duszą i słuchania siebie jest tu bardzo, bardzo, bardzo ważny i on naturalnie po prostu wypływa z e, poprzednich kroków właśnie tego, tej transformacji, z tego oczyszczania i z tego budowania świadomości siebie. Następnym takim etapem, który pojawia się na ścieżce tej transformacji wewnętrznej, jest taki moment integracji. Kiedy my już jakby pozbywamy się tych blokad, pozbywamy się tego, co blokowało nasz potencjał, mamy tą świadomość tego, kim jestem, dokąd zmierzam, I zaczynamy porządkować nasze życie. To jest tak, że moje klientki w trakcie pracy ze mną wprowadzają już takie bardzo zaawansowane zmiany w tym, jak funkcjonują, jak pracują, jak żyją, jak funkcjonują w związkach, w relacjach rodzinnych, romantycznych. To jest tak, że ta wiedza nie idzie na półkę, to nie są jakieś fajne teoretyczne rzeczy, które my jakby z ciekawości poznajemy na swój temat. To są informacje, to są akcje, to jest oczyszczanie, które prowadzi nas do działania. Więc takim następnym etapem jest właśnie integracja tego, co wiemy o sobie, tego, co zostało już oczyszczone, do takiego poziomu naszego, tego fizycznego doświadczenia. To jest usuwanie rzeczy, które już nie są w zgodzie z nami. To jest usuwanie na przykład relacji, które nie są w zgodzie z nami. To jest zmiana sposobu pracy. To jest zmiana w sposobu postrzegania siebie, zapewniania sobie pewnych rzeczy. To jest bardzo głębokie i czasami, a czasami bardzo subtelne dopasowywanie naszych okoliczności, naszego świata, naszego doświadczenia do tego, kim jestem i czego pragnę. Jak widzicie, żeby wprowadzać takie zmiany w życie, my tutaj musieliśmy dokonać dwóch niesamowicie ważnych rzeczy. Pozbyć się tego, co nie pozwalało nam wcześniej jakby zacząć działać i musieliśmy się dowiedzieć właśnie, jaka ścieżka jest nasza, żeby móc, że tak powiem, na tą ścieżkę teraz wkroczyć. I tutaj zachodzą zmiany na poziomie trzeciego wymiaru. Ważne jest to, żeby powiedzieć sobie, że jakby wiesz, te pierwsze etapy naszej pracy to była praca na poziomie naszego umysłu, praca na poziomie duszy, czyli tutaj mamy czwarty, piąty wymiar. I teraz schodzimy na wymiar trzeci, schodzimy na ten nasz rzeczywisty wymiar, kiedy my zaczynamy działać inaczej. I to jest szalenie ważne i tego aspektu bardzo często brakuje w większości programów transformacyjnych, w większości modalności, ponieważ zwykle my się transformujemy na poziomie mindsetu, zwykle to jest koniec, czasami się jeszcze transformujemy na poziomie energii i potem po takich sesjach transformacyjnych my wracamy do domu, wracamy do naszej pracy i robimy w kółko to samo, co robiliśmy przed transformacją. I co się dzieje? Co się zmienia w naszym życiu? Nic. Absolutnie nic. Ponieważ żeby zmieniły się nasze okoliczności, my musimy zacząć działać w inny sposób. I co bardzo ważne, ten sposób musi być w zgodzie z tym, kim my tak naprawdę jesteśmy. Musi być w zgodzie z tym, kim jesteśmy na poziomie naszej duszy. To jest tak, na dobrą sprawę, że w wyniku takiego rozwoju, budowania świadomości siebie, my trochę wchodzimy na taką drogę jednokierunkową. W momencie, kiedy my zaczynamy kumać, czuć, tak naprawdę czuć na takim poziomie fizycznym wręcz, co jest nasze, to my przestajemy się zadowalać takimi półśrodkami.
Ciężej jest nam iść na kompromis i robić rzeczy wbrew sobie, kiedy mamy pełną świadomość konsekwencji tego. Czyli mamy pełną świadomość tego, że jeśli będę działać wbrew sobie, to wykreuję dla siebie albo brak, albo dramat. Um, mając taką świadomość, my już nie chcemy się na to godzić. My chcemy budować dla siebie takie świadome doświadczenie i generalnie rzecz biorąc, jakby wchodzimy tutaj w ten taki etap, ten etap właśnie świadomej kreacji, świadomego działania i wchodzenia w taką rolę odpowiedzialności, bycia odpowiedzialnym, bycia taką królową, panią swojego życia, świadomą liderką swojego życia. Więc ja wiem, kim jestem na poziomie duszy, pozbyłam się blokad, czyli jakby nic nie trzyma mnie w miejscu, więc co mi pozostaje dalej do zrobienia? Pozostaje mi działanie. I to są tak na dobrą sprawę takie cztery podstawowe etapy. Te etapy można rozszerzyć jeszcze o dwa dodatkowe. Ja rozszerzam tę transformację o te dwa dodatkowe etapy dla osób najczęściej, które właśnie chcą wkroczyć na swoją nową ścieżkę zawodową poprzez właśnie kreowanie albo swojego własnego biznesu, um, albo taką bardzo świadomą już pracę w zgodzie ze sobą. Jakby wiesz, zawsze swój własny biznes daje nam sto procent wolności, sto procent możliwości. Są rzadkie przypadki pracy na etat w momencie, kiedy jakby pracujemy dla kogoś, ale i tak jesteśmy niezależne. Nie, jednak widzicie tą dynamikę. Jakby im, im bardziej jestem niezależna, im bardziej jestem na swoim, tym bardziej po prostu mam tutaj um, pełną gamę możliwości decydowania o sobie, co daje mi też pełnię mocy. Więc w momencie, kiedy sobie już jakby decydujemy się iść dalej, to pojawiają się jeszcze dwa etapy. Pierwszy etap to jest właśnie etap nauki takiego świadomego manifestowania, gdzie my przez właśnie też modalność Soul Alignment, przez odczyt Manifesting Blueprint uczymy się nie tylko jakie działania są w zgodzie z nami, ale także jak działać, żeby to było w zgodzie z nami, ponieważ to jak coś robimy, a nie tylko to, co robimy, ma niesamowity wpływ na to, jakie rezultaty kreujemy. Tutaj poprzez naukę właśnie manifestowania my uczymy się stawiać re-, intencje, my uczymy się wprowadzać nowe działania do naszego życia i uczymy się jakby przechodzić z tego punktu A do punktu B i kreować takie rezultaty, jakich się pragnie. Kolejnym takim etapem, który jest też bardzo ważny i bardzo kluczowy, jest też dopasowywanie naszego aktualnego biznesu lub tworzenie nowego biznesu, tak żeby on był w zgodzie z nami. I tu przychodzi nam znowu z pomocą modalność Soul Alignment i przychodzi nam z pomocą odczyt biznesowy.
Teraz mam do dyspozycji takie bardzo precyzyjne narzędzie, które pozwala przeczytać energię biznesu, który jest albo planowany, albo już funkcjonujący, gdzie możemy absolutnie sprawdzić każdy aspekt biznesu, czy on jest w zgodzie z tym, kim jesteśmy na poziomie duszy i czy jest w zgodzie z intencją, jaką chcemy wykreować. Mówiąc inaczej, czy za pomocą takich działań, jakie planujemy lub robimy, jesteśmy w stanie wykreować, zmanifestować takie rezultaty, jakich pragniemy. Więc za pomocą jakby tych e, te nauki manifestowania, ale także kreowania takiego świadomego swojego biznesu, my potem wchodzimy w taki obszar kreowania właśnie obfitości, kreowania radości, spełnienia. Nic nie daje nam takiej wolności i takiej radości jak świadome kreowanie swojej rzeczywistości, kiedy ja tak zarządzam moimi działaniami, żeby właśnie sięgnąć po to, czego pragnę. I jak widzicie, ta transformacja jest w stu procentach dopasowana do danej osoby. W stu procentach każde działanie, to jak manifestujemy, to jak budujemy biznes, to w jaki sposób jakby budujemy relacje, to w jaki sposób zmieniamy nasze okoliczności, to wszystko jest skrojone na miarę do tego, kim ty jesteś na poziomie duszy. Jaki jest twój profil duszy? Jaki jest twój cel duszy? Jaki jest twój cel w życiu? Co cię kręci? Co ci się podoba? Co sprawia ci radość? Nigdy, przenigdy nie korzystamy tutaj z jakichś wzorców, które są z góry gdzieś komuś narzucone. Każdy z nas jest inny. I jeśli byłaś u mnie na warsztatach bezpłatnych z kobiecej mocy, to zapewne słyszałaś to, że e, nasza kobieca moc nie wynika z jakiegoś jednego przepisu. Ona wynika z tego, że my autentycznie realizujemy siebie. Autentycznie jesteśmy tym, kim jesteśmy na poziomie duszy, odzwierciedlamy to w swoim doświadczeniu. Więc to wszystko musi być nasze i to wszystko jest nasze. I wszystko jest jakby na, tak czule, łagodnie dopasowane do Twoich potrzeb, Twoich możliwości, Twojego tempa. Także tak wygląda transformacja wewnętrzna w Slow Soul Studio. Efekty, jakie kreujemy przez dwa, trzy miesiące, przyznam szczerze, naprawdę nie skłamię, kiedy to, kiedy, kiedy to powiem, ale efekty, jakie kreują moje klientki w dwa, trzy miesiące, mnie samą wprawiają często w takie podziw, trochę osłupienie, takie wow, naprawdę dziewczyny, to jest niesamowite. Więc um, moje klientki potwierdzają swoimi działaniami, swoimi transformacjami, swoimi zmianami, że aby tak dogłębnie stransformować siebie i swoje życie, nie potrzebujemy lat. Wystarczy nam kilka miesięcy. I ta moc tej transformacji, jaką mamy w sobie, która trafia na odpowiednie narzędzia i indywidualne podejście, jest w stanie wykonać, stworzyć niesamowite efekty. Jeśli to, co dzisiaj mówię, ma dla Ciebie sens, jeśli uważasz, że tak, taka praca jest dla Ciebie, jeśli pragniesz też dla siebie takiej zmiany, jeśli chcesz sięgnąć po spełnienie, obfitość, zacząć żyć na własnych zasadach, zapraszam Cię bardzo serdecznie na bezpłatną konsultację wstępną. Link do konsultacji znajdziesz w opisie podcastu. A jeśli masz ochotę wejść w takie grupowe doświadczenie transformacji wewnętrznej, wrócić do siebie, to zapraszam Cię też na warsztaty, jakie odbędą się dziewiętnastego listopada w Poznaniu w Domu Dźwięków. Także takie dwie propozycje mam dzisiaj dla Was. I dziękuję Wam pięknie za dzisiaj. Dziękuję Ci serdecznie za wysłuchanie tego odcinka i do usłyszenia w kolejnym podcaście.